Z tej strony Polarna, czyli Weronika. Chciałam wam tylko powiedzieć, zanim zaczniemy, chciałam wam tylko powiedzieć, że chciałabym, żebyście mnie zasubskrybowali i dali łapkę w górę. Przy subskrypcji jest dzwoneczek, kliknij go, żeby ci się wyświetlały moje filmiki. No dobra, zaczynamy. Dzisiaj będę pokazywać, jak zrobić podbite oko. Kto nie umie, to dzisiaj się nauczy. Naprawdę uczyłam się jeden dzień. Tylko pomalowałam sobie twarz jakoś i zrobiłam tak, że tu było całe zsiniaczone. Nie wiem, jak to zrobiłam, ale pamiętam to wszystko, jak to robić. Chciałam tylko powiedzieć, że jak tu będę się patrzyła, no to znaczy, że tu mam lustro. I widzę się tutaj, bo nie mam takiego całkowitego odbicia od kamery. Ok, wyciągam. Pokażę wam tylko moje kolory. Czyli jest brązowy, żółty, niebieski, biały, fioletowy, czerwony, czerwony i zielony i czarny. No i znowu się musiałam upaćkać. No dobra. Więc proszę, nie krzyczcie, że się patrzę tu, a nie do kamery, bo muszę gdzieś widzieć, bo tu nie mam odbicia. Więc okej, biorę czerwoną farbę. Zamaczam w wodzie. Patyczek, Jezus. Pędzelek i zamaczam czerwonej farbie. Okej, rysujemy tutaj brew całą na czerwono. Ja się tutaj tylko zmienię wam, żebyście widzieli w tą stronę, to ja też będę tu widzieć. Myślę, że spodoba wam się ta perspektywa. Rysujemy tutaj wszystko na czerwono. Całą brew na czerwono. To ja sobie namaluję. I jakby nie mówiła nic, to jestem skupiona. Ok? Ok, sorry, że nie gadam, ale jestem skupiona naprawdę. Bo przy takim czymś trzeba być skupionym, żeby nigdzie nie wyjechać. O właśnie. Najlepiej zanim zrobić to wydepilować sobie tutaj brew, żeby nigdzie nie wjeżdżała w to samo. Okej. Kiedy już macie pomalowaną całą na czerwono brew, mi się tutaj tylko wjechało. Kawałeczek. Okej. Kiedy macie już pomalowaną na czerwono brew, to znaczy, że możemy iść do następnego kroku. Czyli możemy już brać i malować tutaj nosek. Malujemy nos.
Widzicie mnie? Aha, widzicie, bo tu jest kamera, no tak. Tu robię tak i rozmazuję. Troszeczkę na nochu, na noseczku, tu pod okiem, bo tu będzie tak uderzenie. Ale najlepiej, żebyście połączyli brewy z krwią, czyli z nosem. Bo czerwony to jest krew, fioletowy to jest siniak, a niebieski to jest dodatkowy siniak. No i czarny to jest realistycznie, żeby było. Dobra. Tak samo robię wszystko, czyli maczam całe oko i rozmazuję. Najlepiej, żeby było nie widać dokładnie. Z brwi też mogę trochę zmazać na ten, tylko uważajcie, żeby włoski z brwi były ułożone w kierunku włosów, czyli w tą. Ja robię na prawym oku, to mi jest najlepiej. Sobie tylko wytrę palca. Ok, wymywam pędzelek. Czekajcie, tylko się na czegoś napiję. Kawy się napiję. Ok. Pędzelek poproszę. Myję pędzelek w chusteczkach nawilżonych. Ok. Musiałam coś wziąć leki, musiałam przed chwilą wziąć taki jeden lek do nosa. Ok. I jak już mamy całe czerwone pomalowane, teraz będzie nam potrzebny fiolet. Tylko że mam mało tego fioletu, więc go no tak dużo go nie użyję. Obracam kamerę w ten sposób i fioletem wkładam paletę kolorów i rysuję w ten sposób. Tu jedną kropkę na początku oka, na końcu oka, na powiece, tylko niedużo. Ok. I teraz to trochę rozmazuję. Najpierw robię tak, żeby jedną warstwę, żeby mi zakryło całość, a drugą warstwę, żebyśmy mogli to tak rozmazać. Wiecie, o co chodzi. Teraz tu trochę. Ta warstwa musi wyschnąć. Tutaj. Teraz się zajmiemy tą warstwą. Kiedy już ta wyschnie, zajmiemy się tą. Czyli wypełniamy tutaj i tu rozmazuję. Rozmazuję siniaczenie z brwią. Musiałam brudzić akurat szkło. Myślę, że widzicie mnie.
O właśnie, czyli tu rozjaśniam. Znaczy nie rozjaśniam, tylko biorę tym fioletem. Kiedy już wam tu wyschnie, bo mi jeszcze chwilkę, to mogę zacząć się za brud, czyli brudną czaszkę. Znaczy nie czaszkę, tylko wiecie, o co chodzi. Czołko. Czułko. Nie umiem się dzisiaj jakoś wysłowić. Tu pod spodem jeszcze rozmazuję, żeby było lepiej siniaczenie. Już powoli widać, że sinieje. Sinieje. Musiałam jakoś przełożyć pędzelek. Chyba widzicie tutaj. Okej. Robię tutaj. Czy ci widzicie? No Jezu, muszę cały czas tu ubrudzić. No, trochę na brew. Jezus. Co za... No, czekajcie chwilkę. Tylko wytrę całą szybę. Tu też zetrę. No, to jest lepiej. I teraz muszę to jakoś wytrzeć na sucho. Wytrę moim tym. Mam nadzieję, że mnie zobaczycie. No nie jest. Podwijam rękaw i robimy dalej. Czyli jak już nam to wyschło, to możemy zrobić teraz bardziej drugą warstwę, którą możemy ją już stegować. Czyli inaczej, stegować u mnie to znaczy rozmazać. Nie do końca, pamiętajcie, musi być tak. Pokazuję do kamery. Wymywam pędzelek i znowu biorę paletę kolorów i tym razem zrobimy już czarnym. Czarny to będzie nasze przeznaczenie. Czarny kolor, czarny kolor. Ja mam czarny. Ociupinkę czarnego, nie przesadzajmy z czarnym. Bo czarnym to jest taki bardziej zły kolor, dlatego są z niego śniaczenia. Okay. Czyli robię tu krechę, tu takie ciapki, tu i trochę na brwi. Tu. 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 Tu widzicie, jak już się niaczyje? Teraz tu. To wszystkie kolory się łączą, a robią z siebie śnieg. Tu. Pod okiem.
W ten sposób i już mamy prawie takie siniaczenie. Widzicie? Jeszcze. Widzicie, lepiej wyszło mi tutaj niż tu. Trochę na brwi jeszcze. I na powiece. O, i widzicie? Mamy siniaczenie. I właśnie tak zrobione siniaczenie możecie na Halloween postraszyć kogoś. Znaczy, możecie już zmyć trochę tego czerwonego z brwi, żeby nie było aż tak, żeby dodawał lepszych efektów. Ja zmywam go troszkę. Nie za bardzo, ale delikatnie. No i właśnie tak wykonany makijaż na Halloween na pewno Wam się przyda. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. I do zobaczenia. Cześć, do następnego. Hello!